Trzeba przyłączyć się do tych podziękowań pana premiera także w dziedzinie edukacji. Trzeba podziękować i chcemy podziękować nauczycielom, rodzicom, uczniom, którzy zrozumieli, że to nie jest przerwa wakacyjna, że to jest przerwa, która ma pomóc opanować rozprzestrzenianie się wirusa. Widać w zdecydowanej większości polskich szkół, że mimo tego, iż dotąd nie było często narzędzi do tego, aby prowadzić nauczanie na odległość, ono odbywa się już w przytłaczającej większości polskich szkół. Ponad 90 polskich placówek rozpoczęła bądź już kontynuuje od co najmniej kilku dni nauczanie na odległość różnymi metodami. Dziękujemy bardzo za to, że zachowaliście także te zasady dotyczące izolacji. To na pewno pomoże ograniczyć zasięg choroby w naszym kraju. Ponieważ była to metoda skuteczna, tak jak pan premier powiedział, decydujemy się na przedłużenie ograniczenia działań dydaktycznych, wychowawczych i opiekuńczych w polskich szkołach, przedszkolach i placówkach oświatowych. Do świąt Wielkiej Nocy będziemy więc kontynuowali te działania, które już się rozpoczęły. One dotąd w dużej mierze były takimi działaniami niesystematycznymi. One miały przede wszystkim sprawdzić, czy jest to możliwe do zrobienia. Pozwolić uczniom skorzystać z ciekawych materiałów, powtórzyć wiadomości, pozwolić nawiązać kontakt między nauczycielem a uczniem nie w tej tradycyjnej formie, ale poprzez nauczanie on-line czy inne sposoby. Tym rozporządzeniem jednak wprowadzimy także obowiązek realizowania podstaw programowych już od 25 marca, tak aby nauczyciele mogli już w bardziej systematyczny sposób przekazywać wiedzę, mogli kontaktować się ze swoimi uczniami, mogli, jeżeli będzie taka potrzeba, wystawiać oceny. Te umiejętności, które zdobyli w ostatnich kilku dniach, pozwolą im prowadzić to nauczanie bardziej systematycznie. Apelujemy jednocześnie do nauczycieli, aby także zważali na to, jak dużą porcję wiedzy próbują swoim podopiecznym przekazać, aby pamiętali o tym, że jest to nieco inna formuła nauczania niż ta tradycyjna w klasie na lekcjach, że trzeba brać pod uwagę, że nie każdy uczeń ma dostęp do szybkiego internetu, czy nie zawsze ma najnowszy komputer. Stąd trzeba dostosować metody pracy, ilość materiałów przesyłanych do uczniów, do ich możliwości psychofizycznych i uwzględnić to, że z tego samego sprzętu mogą korzystać ich siostry czy bracia, bądź rodzic, który akurat pracuje zdalnie.
Dotychczasowy czas pokazał, że wspólnym wysiłkiem jesteśmy w stanie przyspieszyć tę przemianę i rewolucję technologiczną, która na naszych oczach się dokonuje. Stąd wierzymy, że te decyzje, które w tej chwili podejmujemy, nie tylko pozwolą efektywnie ten czas wykorzystać, ale pozwolą na zachowanie tej więzi szkolnej między rodzicami, uczniami i nauczycielami. Rodziców prosimy także o pewną wyrozumiałość. Nie zawsze wszystko udaje się najlepiej, ale przy wspólnej pracy i wspólnym wysiłku na pewno doprowadzimy do tego, że po pierwsze nasza młodzież, nasze dzieci będą bezpieczniejsze, nie będą narażone na chorobę, ale także nie zmarnują tego czasu i zdobędą nową wiedzę i nowe umiejętności.